Cześć, zrobimy sobie teraz klonowanie głosu z narzędziem ElevenLabs. Więc tak, przechodzimy sobie na stronę eleven labs kropka i o. Przechodzimy do naszej aplikacji. Tutaj po lewej stronie mamy coś takiego jak Voices. No i tutaj, jak widzicie, mamy możliwość stworzenia lub sklonowania nowego głosu. I mamy zero na trzydzieści slotów użytych. Więc tak, dodajemy sobie nowy głos. Dodajemy sobie Instant Voice Clone. To jest taki jeden z szybszych, z szybszych metod. Napiszmy sobie Łukasz. Dajmy nagranie. Cześć, nazywam się Lukasz Podgorski. Jestem twórcą internetowym. Właśnie pokazuję, jak przy pomocy narzędzia ElevenLabs sklonować sobie swój głos. Tak więc na potrzeby właśnie tego klonowania muszę nagrać trzydziestosekundowy materiał ze swoim dźwiękiem, ze swoim głosem. Później ten materiał i ten dźwięk będzie wykorzystywany w kolejnych filmach, aby nie musieć już mówić, tylko właśnie korzystać z... No i zobaczmy, teraz mamy właśnie tutaj nagranie. Damy add, add voice i czekam, aż nasz głos się przetworzy. Po chwili nasz nowy głos zostanie dodany na listę wszystkich głosów. Możemy właśnie zobaczyć, możemy użyć go. No i spróbujmy sobie tutaj puścić nasz przykładowy, przykładowy tekst. Dzień dobry, to jest tylko testowy tekst. No jak widzicie, dźwięk jest naprawdę niesamowity, niesamowicie podobny. Zaraz spróbuję nagrać jakiś dłuższy tekst i porównamy sobie ten tekst z tym, jak ja mówię, a jak mówi właśnie ElevenLabs. Już przy pomocy czata G P T wygenerowałem jakiś przykładowy tekst. A więc tak, na początku zobaczymy, jak to pójdzie mi. Więc tak, koty to niezwykle tajemnicze i fascynujące stworzenia, które od wieków towarzyszą człowiekowi. Znane ze swojej niezależności, wdzięku i miękkiego futra. Zdobywały serca miliony, milionów ludzi na całym świecie. Ich spokojne mruczenie działa kojąco, a zwinne ruchy przypominają o ich dzikich przodkach. Koty uwielbiają eksplorować otoczenie, ale również równie chętnie wylegują się w ciepłych miejscach, chłonąc uwagę i miłość swoich opiekunów. Są idealnym połączeniem czułości i indywidualizmu, co czyni je wyjątkowymi towarzyszami w codziennym życiu. Jak widzicie, Tutaj niektóre wyrazy sprawiły trudności. Zobaczymy, jak sobie poradzi ElevenLabs.
Koty to niezwykle tajemnicze i fascynujące stworzenia, które od wieków towarzyszą człowiekowi. Znane ze swojej niezależności, wdzięku i miękkiego futra, zdobyły serca milionów ludzi na całym świecie. Ich spokojne mruczenie działa kojąco, a zwinne ruchy przypominają o ich dzikich przodkach. Koty uwielbiają eksplorować otoczenie, ale równie chętnie wylegują się w ciepłych miejscach, chłonąc uwagę i miłość swoich opiekunów. Są idealnym połączeniem czułości i indywidualizmu, co czyni je wyjątkowymi towarzyszami w codziennym życiu.
No i powiem Wam, że jestem pod mega wielkim wrażeniem, jeżeli chodzi o, o, o to, jak bardzo podobny jest ten dźwięk, ten głos do, do mojego prawdziwego głosu. Tak przynajmniej ja to odbieram, tak? Jeżeli, jeżeli siebie słyszę gdzieś na nagraniach, no to to, co zostało wygenerowane, jest niesamowicie podobne. Tak więc jest to super narzędzie, jeżeli chodzi o, o możliwość generowania dłuższych wypowiedzi, tak? Czy, czy na przykład do tworzenia jakichś audiobooków, jeżeli chcemy na podstawie już stworzonego jakiegoś tekstu wygenerować audiobook. No ale też widzimy, że mogą być różnego rodzaju niebezpieczeństwa, takie jak podszywanie się pod kogoś, więc no zależy, należy też do tego podchodzić z dużym, z dużą dawką takiego zdrowego rozsądku, tak? Warto też mówić swoim znajomym czy osobom starszym w, w swojej rodzinie, że coś takiego może mieć miejsce, właśnie klonowanie takiego głosu. No i ktoś po prostu się może pod nas, pod nas podszyć, tak więc mamy super narzędzie, które w zależności od tego, jak będzie wykorzystane, może być albo ekstra, albo może po prostu no, działać na, na szkodę. Tak więc dzięki za ten krótki materiał, dzięki za uwagę. Zostaw jak zwykle suba, rączkę w górę, tak więc dzięki, na razie, cześć.